Praktyka jogi klasycznej przydaje się w każdym wieku, ale w drugiej połowie życia, kiedy nasze procesy metaboliczne zwalniają, przydaje się szczególnie, gdyż jest to praktyka niezwykle regeneracyjna, niezwykle balansująca wszystkie systemy, wszystkie układy naszego ciała. Często w obecnej kulturze, w kulturze masowej, joga nam może się mylić z kolejnym sposobem ćwiczeń, z kolejnym sposobem trenowania. Często nawet mówimy, trenuję jogę, czy uprawiam jogę. A joga sama w sobie nie jest e, dyscypliną tak bardzo skupioną na sporcie, na fizyczności, jak na naszym wnętrzu, na naszym samopoczuciu. I jest to dyscyplina, która skupia się e, właśnie z tych powodów na regulacji naszego układu nerwowego, żebyśmy byli w stanie troszeczkę siebie bardziej kontrolować, niż żebyśmy byli tak bardzo emocjonalnie rozchwiani. Ta emocjonalna kontrola, tak w cudzysłowie, bo to nie jest taka kontrola siłowa, wymuszona, prowadzi właśnie w konsekwencji do balansu w naszym organizmie. Bo przez to, że balansujemy układ nerwowy, to i balansuje się trawienie, balansuje się układ hormonalny, a krążenie naszej krwi jest może bardziej umiarkowane niż takie e, też poddające się emocjom i może za wysoko skaczące. Na czym polega ta praktyka? Po pierwsze, e, na spokoju. I czasem spokój kojarzy nam się z łatwością albo nawet i z nudą, ale łatwiej wcale nie oznacza prościej. A łatwiej w tym względzie, że praktykując jogę klasyczną, skupiamy się na praktyce takich klasycznych pozycji i staramy się w nich przebywać dłużej. W ten sposób trenujemy nasz układ nerwowy do wyciszenia się w sytuacji, która może powodować lekki dyskomfort. Powiedzmy, pozycja jest wymagająca, więc muszę na tyle się w niej wyciszyć, aby przyzwyczaić się do tego, co jest ode mnie wymagane do utrzymania tej pozycji, wyrównać oddech i skupić się na obserwacji siebie. Bo nic tak naprawdę dla każdego z nas nie jest bardziej interesującym tematem niż my sami. Więc będąc w pozycji, stajemy się jednocześnie mm, laboratorium, eksperymentem w laboratorium i laborantem. Obserwuję siebie w pozycji, obserwuję moje odruchy, moje zachowania, obserwuję oczywiście w pierwszej kolejności moją fizyczność, mięśnie, które wykorzystuję do utrzymania pozycji, obserwuję mój oddech, ale też i obserwuję mój umysł. Każda pozycja może wywołać inne skojarzenia, inne odczucia, może wywołać niechęć, nie chcę jej tak długo trzymać, albo nudzi mi się. Ale nie o to chodzi, aby wyjść z pozycji i zająć umysł czymś nowym, czymś ciekawym, ale o to, by oswoić się z przebywaniem ze sobą. Bo też często my sami jesteśmy tą osobą, od której najbardziej i najintensywniej próbujemy uciec, próbujemy wyprzeć.
A więc ta praktyka jogi daje nam taką możliwość obcowania ze sobą i takie spokojne wykonywanie pozycji, dłuższe ich przytrzymywanie w rzeczywistości jest praktyką na bardziej zaawansowanym poziomie. Więc jest to coś dla nas korzystne i ze względu na samoregulację, której się uczymy, ale i korzystne z tego względu, że poznajemy siebie, że uczymy się przebywania w komforcie takim samym ze sobą, że nie jest mi nic potrzebne. Niepotrzebna mi jest muzyka relaksacyjna, niepotrzebna mi jest osoba, bliski, ktoś, kto mnie relaksuje, niepotrzebny jest mi też nikt, kto mnie podziwia, niepotrzebne też są mi żadne czynniki zewnętrzne. Jogę mogę praktykować w każdym miejscu, w każdym wygodnym stroju, nie muszę wyglądać i nie muszę się czuć i nie muszę mieć kondycji, żeby iść na jogę. A joga uczy mnie tego, kim jestem, a nie jak mam wyglądać, czy jak się dopasować. I wychodzimy z założenia, że zaczynamy ze sobą pracować takim, jakim jestem. Bo przede wszystkim mamy nauczyć się takiej głębokiej akceptacji, poznania tego, który to wszystko obserwuje, który to wszystko odczuwa. Więc a takie dojrzałe podejście do jogi to nie jest tylko podejście dla dojrzałego ciała, ale i dla dojrzałego umysłu. Kiedy zajmujemy się praktyką w sposób dużo bardziej tradycyjny. Myślę, że wielu z nas w swoim życiu, niezależnie od dziedziny, podróżuje przez jej różne zakamarki, często właśnie po to, by w końcu wrócić do tradycji. Że jednak ta tradycja, ta głębia wiedzy jest tak przyprawiona, tak dopracowana przez te pokolenia przed nami, że a, zaczynamy odkrywać jej wartość. Także warto spróbować tej klasycznej jogi, tego takiego wyciszającego podejścia, niezależnie od tego, gdzie akurat w życiu jesteśmy. I pozwólmy sobie teraz na taki malutki eksperyment, by wykorzystać proste ćwiczenie do samoobserwacji. Niezależnie od tego, czy teraz stoisz, czy siedzisz, czy leżysz, spróbuj na moment wyciszyć oddech. Jeśli jest Tobie wygodnie, przymknij oczy i skup się na zrobieniu wydechu. Chowaj brzuch łagodnie do środka, zrób wydech przez nos i zrób głębszy wdech przez nos. I spróbujemy da-, delikatnie obrócić głowę na jeden bok, bez okręcania barków, bez wymuszania. Delikatnie spróbujemy spojrzeć za jedno ramię. Nie naciągam głowy, nie naciągam szyi, robię może osiemdziesiąt procent obrotu i spróbujmy zrobić głęboki wdech do karku, do szyi, może pozwolić sobie na przymknięcie oczu i z wydechem powiedzieć mentalnie: rozluźniam kark, rozluźniam szyję.
I powoli przeniesiemy głowę teraz na drugi bok. Zostawiam barki w miejscu, czy to leżąc, czy to siedząc. Spokojny wdech, spokojnie wydech. I jeszcze raz dłuższy wdech i z wydechem kark, szyja, relaks. Powoli głowa wróci do środka. I chwila takiej obserwacji, może początkowo wymuszonej koncentracji, zwalnia nas, uspokaja. Im więcej praktykujemy tych technik jogi, tym przejście z tego momentu nadpobudzenia czy momentu depresji, obojętnie na którym spektrum, na której granicy spektrum się znajdujemy, przychodzi szybciej. Początkowo może to powodować pewien dyskomfort, jak wszystko nowe, czego się uczymy. Niemniej należy dać sobie czas, jeden, dwa, trzy razy, aby rozpoznać, jak, z jaką szybkością ta różnica w ciele się pojawia. I im więcej tej jogi praktykujemy, tym ten efekt wyciszenia wydłuża się i przenosi poza czas praktyki. Czyli może trwa do następnego dnia, może przenosi się na kilka następnych dni. Więc jest to coś, czego naprawdę warto spróbować na takim właśnie dojrzałym etapie, na, z takim dojrzałym podejściem, że nie oczekuję, nie wymagam, a pozwalam sobie na czas bycia ze sobą. Serdecznie zapraszam do spróbowania. Na kanale znajdziesz zajęcia wprowadzające, które pokazują, jak wykonywać pozycje w miarę bezbłędnie, tak aby one nie były szkodliwe czy robione byle jak, ale to też znowu nie równa się temu, że one będą jakoś strasznie wymagające. Po prostu nauczymy się świadomego obcowania ze sobą w pozycjach i znajdziesz lekcje już takie bardziej praktyczne, gdzie się pojawia może więcej ciszy niż wskazówek. Każda z tych lekcji jest odpowiednia, na którymkolwiek etapie się znajdujesz i każda z tych lekcji jest odpowiednia do powtarzania, bo joga to nie jest tak jak zajęcia w szkole, że zaczynam, zaliczam jedną klasę, drugą, trzecią i idę dalej. Joga jest czymś, do czego się wraca.
Tak jak wracamy do swoich ulubionych posiłków, wracamy do stałych godzin snu i budzenia się, wracamy do stałości pór roku, wszystko to przenosi się na nasze funkcjonowanie w przyrodzie, której też częścią jesteśmy. Tak samo z praktyką jogi. Te powtarzanie przenosi się na regulację naszych wewnętrznych układów, naszego układu hormonalnego, nerwowego, bo jesteśmy po prostu stworzeniem, które też odpowiada na cykle, na stabilność. Nie wszystko w życiu musi być takie bombowe, wystrzałowe i zaskakujące. A praktyka jogi nigdy nie jest nudna, jeśli zrozumiemy, co podczas zajęć się wydarza, że to jest mój czas, moje obcowanie ze sobą, moje poznawanie oddechu i ciała. I z głęboką ciekawością zauważymy, że nawet wstępując na matę każdego dnia, każdego dnia to ciało jest inne, te doświadczenia są inne, emocje pojawiają się inne. Więc to jest tak jakby a, na nowo czytanie tej samej książki, ale odkrywanie coraz to nowych, głębszych rozdziałów. Więc nie zapraszam Ciebie tylko na jogę, ale zapraszam Ciebie przede wszystkim do poznania samego siebie, bo warto.
Rama Rama Rame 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 Manorame Sahasrama Tatulya Rama Nana Varanane. Om.